Witam Was w kolejnym filmiku i dzisiaj mam dla Was soniowy tester. Są to te smakołyki z Trixie, które dostaliśmy z y, paczki z wymianki, z tej dużej wymianki, którą widzieliście na kanale jakiś czas temu. I to są te smakołyki Rice Duck Balls, y, czyli ryżowe kuleczki o smaku kaczki. A te to też są y, takie ryżowe kuleczki, tylko że z tą różnicą, że to są o smaku kurczaka, a to są o smaku kaczki, to jest taka duża paczka, osiemdziesiąt gram. A tutaj mamy, no widać, że jest mniejsza, ale nie wiem dokładnie, o, dwadzieścia gram. Tu macie dokładny opis. Smakołyki mają naprawdę bardzo dobre, ponieważ nie wiem, czy się wyostrzy. O, wyostrzyło się. Skład kaczka osiemdziesiąt jeden procent, ryż piętnaście procent, no skrobia pszenna coś tam, ale kaczka aż osiemdziesiąt jeden procent, więc naprawdę wydaje mi się, że bardzo dobry skład. I to są takie kuleczki, zaraz je otworzę i dam Soni. Wydaje mi się, że tych już nie będę testować, bo skoro te, jeżeli by jej smakowały, to znaczy, że te raczej też będą mi smakować. Tak więc otworzę to paczkę, tą paczkę i zaraz jej dam. Otworzyłam i tak wyglądają te kulki w środku. Wyjęłam jedną, żeby wam dokładnie ją pokazać. I tak wygląda pojedyncza. I tak wyglądają w środku. Nie śmierdzą jakoś. Są twarde, więc od razu mówię, że są twarde. Nie wiem, czy da się je podzielić, ale zaraz sprawdzę. Więc ja już sprawdzałam, dzieli się je bardzo ciężko, także raczej daje się je w takiej postaci. Są, trudno jest je podzielić. Znaczy można jakoś może tam przeciąć, ale trudno się dzielą. Ale oprócz tego to wydaje mi się, że wyglądają całkiem fajnie i ja zaraz dam, czy w ogóle Sonia będzie to lubiła. Tu mam już tą jedną kuleczkę, którą jej daję.
Widzę, że jej bardzo to smakuje, bo jak tylko jej dałam, to zaczęła jeść. A jeszcze patrzy na mnie. Oblizuje się Sonieczka. Chyba smakowała. Myślę, że to jest jak najbardziej udany. Ja z całą pewnością mogę Wam polecić te smakołyki. Mają bardzo fajny skład i mojej Soni też bardzo smakują. Więc może jedyna taka wada, że no nie są to po prostu smaczki, które tak średnio się nadają do komend dla psów małych, bo dla dużych to będą się nadawać, a dla takich malutkich typu um, pinczerków, ratlerków, jorków i takich mniejszych to raczej nie, ale można je używać do czegoś innego. Tak więc yy, ja jej bardzo polecam. U mnie się naprawdę, wydaje mi się, że będą się fajnie sprawdzać. Tą taką typową, taką podobną zabawką do tej, którą, ja, którą mam ja, albo podobną, to też Wam polecam takie kuleczki do używania tutaj wkładania do środka, ponieważ ja zauważyłam, że będę takie coś robić, że będę jej tu wkładała, ponieważ ja jej tu często wkładam karmę na przykład, ale będę jej też mogła te smaczki tutaj wkładać do środka. W ładny sposób. No i od razu widać, że ona cały czas chce dostać jeszcze tą kuleczkę, więc bardzo jej przypasowała. W filmiku to już wszystko. Jeżeli soniowy tester Wam się podobał, to nie zapomnijcie kliknąć łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych filmikach.